Siemanko YouTube, słuchajcie, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabierzemy Was, tak jak widzicie już w tytule, na wyjazd do Białegostoku, na trening do Dawida Czechowicza. Także my pakujemy się do furki, bo jest godzina chwila przed siódmą, a musimy dojechać na 12, przed nami kawał drogi. Także widzimy się prawdopodobnie na jakimś kolejnym przystanku, posiłkach. No, także zapraszam do całego materiału.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Po dojechaniu na miejsce strzeliliśmy sobie przedtreningówkę, doszliśmy na siłownię i zabieramy się za trening pull. Razem z Dawidem i tutaj z Smurfcoxem. O, <laughs> nie chcę.
Nie chcę się złapać, Rutino Skorpino nie wziął.
<laughs> Dobra, my jesteśmy po pierwszym ćwiczeniu, także cały trening będziecie mogli zobaczyć na filmie. Jedziemy dalej, jeszcze pewnie w międzyczasie coś nagramy.
Zaczęliśmy narciarzem i ogólnie będziemy chcieli się skupić na pracy tym, co trzeba, a nie tylko i wyłącznie na przeniesieniu, bo przenieść każdy potrafi w jakiś sposób, a my chcemy jak najbardziej wyeliminować, wyłączyć w miarę z pracy mięśnie pomocnicze, bo wyeliminować się ich po prostu w 100% nie da, ale ile się da, żeby pracować z tym, co trzeba.
Także tak jak mówi Dawid i zawsze mi powtarza, to kulturystyka nie trójbój, także oglądajcie.
Zrób pełny ruch, rozciągnij do końca. Jeszcze i teraz. Ale bez tułowia. Chcesz rozciągnąć tą część? Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I teraz bez tułowia. Tu. Do końca. Nie spiesz się. Pełny ruch. Pół ruch, pół mięśnia. Jeszcze, jeszcze, dawaj. Pełny ruch. Nie szarp. Nie szarp. Do przodu. Głowa na linii. Nie do przodu. Czemu? Ty znowu jak robisz, jak pozujesz. No, nie możesz robić tak, jak pozujesz. Tak samo tu. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, więc nie do tyłu. Przesuń trochę nogami się. I teraz. Wypuść głowę. Dawaj, wypuść do przodu. Do przodu.
Trzymaj do końca. Łokieć. Niżej. Dawaj, dawaj, dawaj. I ściągnij mnie. Ale nie szybko. Bark do ucha. Hej, ale nie ucho do barku. Głowa w dół. Dawaj, dawaj, dawaj. Pełny ruch teraz do końca, do końca, do końca, do końca. I znowu w dół. Sam, sam, sam. I dawaj pełny, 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 pełny. Hop. Sam. Jeszcze jeden. Dawaj. Głowa. I sam, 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 sam. Jeszcze jeden. Dawaj. Popraw pozycję. Okej, sam. Okej, opuszczamy. Gdy zwalniamy już, prawda, to są te efektywne powtórzenia, tym bardziej powinniśmy się skupić na technice. Pamiętajcie, że nasz organizm za każdym razem, nasze ciało to jest bardzo sprytna maszyna. Co mam na myśli? Ono zawsze będzie szukało czego? Wyjścia, żeby przenieść. Ono zawsze będzie szukało wyjścia, żeby przetrwać. Więc tutaj przetrwanie dla niego to jest przeniesienie. I nie ma dla niego znaczenia, czy to przeniesiesz wtedy biodrem, ręką, udem, nogą, czymkolwiek, w jakimkolwiek ćwiczeniu, bo tutaj oczywiście chodzi nam tylko i wyłącznie o tym, żeby pracować jak najbardziej najszerszym, ale pamiętajcie za każdym razem, że im bardziej zbliżacie się do tych powtórzeń, które są efektywne, czyli zwalniamy, tak, bliżej upadku jesteśmy, to tym bardziej musimy skupić się na formie wykonywania danego ćwiczenia, powtórzenia, bo nasz organizm będzie szukał jakiegoś wyjścia. I wtedy te właśnie powtórzenia aktywują największą ilość jednostek motorycznych, co przekłada się właśnie na progres. Nie odchylaj klatki. Nie odchylaj klatki. Już tu wyjść za. O tak. Wyciągnij łopatki. I głowa. Nie odchylaj. Jeszcze jeden. Mówiąc o seriach rozgrzewkowych, bo było przed chwilą pytanie, w stylu treningu, który my preferujemy, czyli o dość niskiej objętości, wysokiej intensywności. Pierwsza seria możemy zrobić 3, 4 serie rozgrzewkowe, ale też na niedużej ilości powtórzeń, powiedzmy 8, 6, 4, 2. Potem wystarczy jedna, dwie serie rozgrzewkowe, jako że mamy zapisane wszystkie ciężary i wiemy co i jak. Także mniej serii rozgrzewkowych, żeby wyczuć ruch, ale potem oszczędzamy właśnie siłę na ruchy pracujące, na serię pracującą.
Uśmiechnij się.
Za bardzo plecami. Wypuść barki do przodu. I znów. Stop. Za bardzo szarpiesz. Stop. I teraz. Za daleko. To już triceps poczułem. Stop. Nie ciągnij. Nie odchylaj klatki. Stop. Za daleko. Mateusz. Nie spiesz się. Stop. Stop. Zobaczcie. Teraz mamy pozę bicepsy tyłem, prawda? I Mateusz miał z tym problem. To samo robi tu. My chcemy, żebyś zrotował bark teraz. Zrotuj. Łokieć wyżej. I teraz, ok, napnij. Widzicie, to jest imitacja tej pozy tyłem i mamy tutaj od razu skupienie na całym bicepsie. Jeszcze nie do końca, zobaczcie, aż dotąd. I teraz cały czas czuję napięcie i hop. Dobra, po pierwsze to sorry za włochate plecy, ale pokażę wam, o co chodzi właśnie w tej pozie bicepsy tyłem, prawda? To jest nadal poza bicepsy tyłem. Oczywiście chcę pokazać całą ramę, plecy i tak dalej. Ale zobaczcie, wielu zawodników staje oczywiście fajnie na nodze, tutaj kuca, dopina ten pośladek, ale problemem jest to, że robią ruch tak. Widzicie, teraz nie widać w ogóle pików. Właściwie nie widzicie, bo nie widać pików. Gdy zrobię za to tu, rozciągnę i pomyślę o nadgarstkach w tył i rotacji barku, widać od razu bicepsy i plecy lepiej niż tak. Tu. Bardzo prosty trik, bo jedyne co, to zamiast wychylać się do przodu, robimy lekkie odchylenie i rotujemy barki. Ale to co mówiąc sobie, to zrobimy nic. Ale o tym robimy.
Dobra, słuchajcie, trening pull za nami. Trening w wyśmienitym towarzystwie. Wiele mogłem się nauczyć, dużo wskazówek od Dawida, które sobie właśnie zapisałem, żebym pamiętał, także lecimy się ogarniać i tyle. Mam nadzieję, że też będziecie mogli się dużo nauczyć. Kilka podpowiedzi od Dawida nagraliśmy, także widzimy się później. Słuchajcie, cały dzień za nami. W skrócie droga do Białegostoku od nas z Kalisza trwała 4 godzinki. W sumie zleciała mega szybko, bo 440 km w takim czasie myślę, że mega spoko. Po przyjeździe wpadliśmy na chwilkę do Dawida, potem od razu na trening. Trening robiliśmy z Damianem, tak jak mogliście zobaczyć. Później co? Każdy zwinął do siebie. My zrobiliśmy sobie tutaj jedzonko, rozgościliśmy się w apartamencie. Także ja za chwilkę zabieram się za robienie kolacji, bo to mi tylko zostało. Dopijam sobie bezkofeinową kawkę. To jest chyba takie moje uzależnienie. I co? Jutro widzimy się na kolejnym treningu. Przede mną trening push, który również będę robił z Dawidem. Zobaczymy, co on ma w planach do zrobienia. Myślę, że też mega dużo się nauczę. Mam nadzieję, że spojrzymy coś na moje pozowanie. Może nagram coś z pozowania, myślę, jak się uda. Okej, słuchajcie, dzisiaj dzień w Białymstoku numer 2. Ja robię właśnie moje poranne cardio. 2000 kroków, jest to cały czas stała liczba. Akurat wykorzystałem to na to, żeby pójść sobie do sklepu. Zrobiłem sobie zakupy, tam jakieś podstawowe artykuły, które nam brakło, albo zapomnieliśmy spakować standardowo. Lecę teraz zrobić sobie jedzonko. Wezmę sobie szybkiego prycha. Na 12 jesteśmy umówieni na trening z Dawidem, a jest godzinka 8. Także na spokojnie się wyrobimy. Musimy zrobić jedzenie na cały dzień, bo czeka nas jeszcze podróż do Kalisza z powrotem. Także ja zabieram się zaraz za robienie jedzonka. Może wam pokażę jeszcze, co wcinam i tyle. Także będziemy się widzieć pewnie już jakoś więcej na treningu. Pół. Dobra, po cardio gotujemy posiłeczki. Tak to się prezentuje. Kuchnia, burdel ogromny, ale niestety jesteśmy na wyjeździe, nie mamy swoich rzeczy. Trochę ciężko to ogarnąć. Także pokażę wam już efekt końcowy, posiłki na cały dzień za chwilkę. Dobra, słuchajcie, posiłki przygotowane. Już pokazuję wam, jak to wygląda. Całość prezentuje się w ten sposób. Tutaj mamy posiłek potreningowy, kleik ze zmiksowanymi borówami, płatki, izolacik, suple na cały dzień, od rana już wzięte. Tutaj trzy posiłki bardzo podobne, przedtreningowy numer 4 i numer 5. Do tego po 10 gram czekolady jako źródło tłuszczy, po 5 gram tłuszczu do posiłku przedtreningowego i numer 5. Tutaj intra-workout 15 gram EA plus carbo, do tego woda kokosowa, którą dopijam na treningu. No i przedtreningówka.
Long it hurts to fade to gray.
Prezentuje się to w ten sposób.
Także my się pakujemy, lecimy na jakąś kawkę pewnie i już niedługo widzimy się na treningu push. Ok, słuchajcie, wlatujemy z posiłkiem przedtreningowym. Chwilka przerwy.
Dzień drugi kampu treningowego, jak to można nazwać.
Treningu dokładnie.
Dzisiaj będziemy trenowali push. Troszeczkę zobaczycie inne ustawienie niż zwykle, bo nie będzie wstępnego zmęczenia. Normalnie bym to zrobił, ale przejdziemy potem, dlaczego nie. Chcemy, żeby ten materiał był też trochę ciekawszy i żebyście wynieśli z niego więcej wiedzy, więc pokażemy Wam przede wszystkim na początku, zanim pokażemy. Tutaj będzie chodziło o rotator, ale propsy za to, że Mateusz właśnie z Agatą zrobili 500 km?
440.
400? No, byłem blisko bardzo. Także jeżeli chcesz mieć wiedzę i chcesz być w czymś bardzo dobrym, to nie bój się inwestować czasu i pieniędzy, szczególnie, że to jest pasja i coś, co jest też źródłem utrzymania, bo Mateusz jest też trenerem, prowadzi ludzi. Także pewnie wiecie, tutaj gdzieś pewnie będzie na wejściówce, pewnie będzie kontakt i tak dalej, ale chodzi mi o to, że nigdy nie bójcie się inwestować w rozwój, bo całe życie możemy się czegoś nauczyć i nie grajcie najmądrzejszych, bo zawsze można wiedzieć więcej.
Odnośnik, możemy dodać.
Ale teraz przechodząc do rozgrzewki rotatorów, to połóż się, Mateusz, na ławce. Większość osób robi jakieś rozgrzewki z gumą i tak dalej, co nie jest tak efektywne jak to. Także połóż się normalnie. Ok, tutaj zobaczcie, ręka młotkowo. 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 To jest tak młotkowy.
Ok.
I teraz to jest jego maks obecny. Trzymamy sobie dopóki rotator, który jest dość mądry, powie nam tak naprawdę, że to wystarczy. I teraz jak widzimy, troszeczkę poszedł hantel w dół, weź wdech, ręka do góry, nie, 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 tutaj, łokieć, ruch łokciowy. O tu, popatrz. Nie, łokieć w miejscu i chcesz samym nadgarstkiem do góry.
Dobra.
Tak jakbyś, o tak, i teraz wydech robiąc, opuszczasz. Jak widzicie, minimalnie poszedł w dół, czyli rotator pozwolił mu tylko na tyle i to wystarczy. Tak trzymamy sobie. Rotator sam tak naprawdę pokazuje obecny zakres i możliwość. Tak robimy sobie 2-3 razy, schodzimy ile da radę i potem przechodzimy sobie tu, w tą stronę, spokojnie. Tutaj kąt prosty, wyżej, tak, nadgarstek sztywno, sztywno. I zobaczcie, tutaj widać, że ma ograniczony ten ruch. Więc trzymamy, gdzieś po 10 sekundach jeszcze trzymaj. I teraz bierzemy lekki wdech, Idziemy w górę i schodzimy w dół, w dół, w dół, w dół, jeszcze, jeszcze, jeszcze łokieć w górę i stop. Widzicie? Poszedł troszeczkę w dół, czyli rotator mu pozwolił. Trzymaj łokieć, łokieć w górę, nadgarstek sztywno. I to jest maks teraz dalej. Ale widzicie, schodzi powoli w dół, czyli rotator mu znowu pozwala. Znowu wdech, w górę i powoli opuszczamy z wydechem. Tutaj łokieć musi być sztywno. O, i zobaczcie, mieliśmy najpierw tu, teraz już mamy aż tutaj zakres, czyli rotator już nam puszcza. Takie 2-3 ruchy. Wystarczy na rozgrzewkę, robimy drugą rękę. I potem wiadomo, wznosy, krążenie ramion lepiej zrobić przed, ale to są takie podstawy, których nie muszę wspominać. No i przechodzimy do serii rozgrzewkowych, jeżeli chodzi o pierwsze ćwiczenie. Trzymaj spięty cały czas brzuch. Wdech, wydech, wdech, się, hop, wdech, hop, wdech, sam, sam, wdech. I góra. Sam, sam, sam. Trzymaj rotator, jeszcze jeden dawaj. Dawaj, dawaj. Hop. Sam, sam, sam. Okej. Mieliśmy ciekawą dyskusję teraz. Mateusz ma swoją rozpiskę, ale dzisiaj robimy moją, bo ruchy są podobne, więc nam bardziej zależy na nauce ruchu. Jednakże zapytał, czy ma podczas swojego treningu teraz zmienić właśnie na moje ruchy. I to, jakie ja mam założenia, nie mają nic do twoich założeń. Twoje założenia nie mają nic do moich założeń. Jaki mamy plan, takiego planu się trzymamy. Oczywiście możemy, gdy nie jesteśmy czegoś pewni, zapytać i tak dalej, ale jeżeli mamy coś założone, to jest to za każdym razem wplecione w dany plan w jakimś celu. Nie tylko i wyłącznie, bo komuś się, znaczy powinno być, bo często sam wiesz, jak widziałeś pewnie rozpiski, często jest po prostu wrzucone wszystko, żeby to wrzucić.
Po kolei.
Nie wiadomo nawet jak, nie wiadomo czemu. I tak jak wspomniałem, dzisiaj normalnie robilibyśmy aktywację, ale zauważyłem, że u mnie ona się nie sprawdza, jednakże u Mateusza aktywacje sprawdzały się super. Więc dlaczego mamy ją zmieniać, gdy spełniała swoje założenia? Więc tak jak mówię, jeżeli ćwiczycie z kimś i ma inne założenia, to przyjmijcie ten trening jako naukę ruchu i kształtowania właśnie przenoszenia daną partią, niż zmianę od razu waszego treningu.
Ok, jako drugie dzisiaj robimy wyciskanie nad głowę na takiej oto maszynie. Teraz będziecie mogli zobaczyć, jak wykonuje to Dawid. Za chwilę wlatuje ja.
Ćwiczeniem numer 3 będzie wyciskanie na maszynie Hammer ukierunkowanej na środek klatki. Po prostu ruch wyciskania. Także Dawid skakuje z pierwszą serią, ja skakuję zaraz za nim. Będziecie mogli zobaczyć.
Trzecie ćwiczenie. Barki w dół, łokcie wyżej. Bo już za wysoko trochę, robisz przepływ. O tak. Na początku trzy ćwiczenia robimy na wyciskanie, jako że tutaj możemy największy load wrzucić, najwięcej ciężaru i potem przejdziemy do izolacji. Każdy ruch twój, taki sam. Dawaj, dawaj. Łopatki zepnij. Jeszcze jeden. Dobra, często w ruchu rozpiętek, bo też to nagrywamy po to, żeby Mateusz potem miał taką ściągawkę sobie, zamiast pisać w zeszycie, będzie mógł włączyć. Błędem w ruchu rozpiętek jest to, że barki ludzie ciągną za bardzo do góry i do przodu. Jeżeli nie zepniecie łopatek, to za każdym razem będziecie za mocno aktywowali bark. My chcemy te barki ściągnąć w dół, łokieć dać w optymalnej pozycji, rozciągnąć na maksa, ale też nie forsować tego ruchu, bo to jest najprostsza droga do zerwania i też wtedy łopatki będą uciekały. Po prostu przy spiętych łopatkach i ruch celować tu, żeby tą klatkę spiąć i żeby ją, tak jak rozciągamy, to tutaj skrócić. Więc za chwilkę to zobaczycie na filmie, ale najprostsze i najszybsze wyeliminowanie błędów to spięcie łopatek, barki w dół i trzymamy je cały czas tutaj, żeby nam nie uciekały do przodu, bo często na pewno spotykacie się z takim czymś. To jest błąd. I oczywiście mamy bardzo fajną maszynę Hoista.
Także możecie zobaczyć, jak robi mistrz.
Jeżeli ktoś ma dostęp, to polecam. I tak jak widzicie, barki w dół, spięte łopatki, spięty brzuch. Biorę wdech.
Jeszcze jeżeli chcecie zrobić, ułatwić sobie działanie, to wyobraźcie sobie, że na rączkach, jeżeli macie dostęp do takich rączek, bo często to wiadomo, jest po prostu taki kijek, pchniecie je w dół. Wtedy będzie o wiele łatwiej tutaj trzymać. Także wyobrażamy sobie, że pchniemy je w dół, trzymamy łokieć, łopatki spięte i tu.
Dobra.
Ok, teraz akurat Mateusz będzie miał ściągawkę, on musi usiąść troszeczkę wyżej, że jest tam chyba 5 cm ode mnie niższy.
Dokładnie.
Także i zobaczcie, od razu barki w dół, brzuch zepnij i trzymaj. Tak. Rozciągnij i idziemy. I tak jak widzicie, tutaj łączy, ale nie daje też barkom. Teraz ci uciekł, zepnij, łokcie minimalnie i chodź. O, teraz chcę wpchnąć biceps w klatkę. O to chodzi. Zobaczcie od razu jak tutaj i napinamy. Świetnie. Brzuch i trzymaj. Ok. Hop. Jeszcze działamy. Pchnij ręce tu. O tak. Dawaj, dawaj. Jeszcze sam. Dawaj. Sam, sam, sam. Ok, jeszcze jeden. Brzuch. I za każdym razem, jak pomagacie, to też w rozpiętkach do końca. Dwa. Czyli nie możecie pozwolić na coś takiego, żeby on zaraz stracił kontrolę, bo są to ostatnie powtórzenia. Widzieliście, jak ostatnio już zwolniło u niego, czyli to już jest upadek. Nie ma siły, wypuścicie, mu puszczą ręce i klatka zerwana. Albo także trzeba naprawdę to kontrolować.
Nie ma co ryzykować.
Ok. Jak widzicie, czworoboczny się napiął. Ok, fajnie jest tutaj, ale chcemy to w miarę wyłączyć, więc bark w dół, poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 w dół. I teraz ruch minimalnie będzie szedł tu, popatrz, tak, do przodu, ale czworoboczny będzie luźny.
Tu?
Stop. Widzisz różnicę?
No tak teraz.
I teraz hop, stop. Wolniej, wolniej w górę.
O, chcę, żeby to było w miarę, od razu mówię, bo się nie da w 100%, luźne. Jedna seria rozgrzewkowa i teraz będziemy działali na dość dużym zakresie, po 15-20. I każdy zakres jest dobry dla hipertrofii, no bez przesady, bo już 30 będą przesadne, ale myślę, że do 20 powtórzeń jest ok. I do ręki. Za bardzo łokcie na zewnątrz masz. Daj. O tak. O. Teraz do końca. O tak. Do końca opuść. I chodź. Nie ruszaj głowy. Oddychaj. Mhm. Dawaj, dawaj. I tutaj. Dawaj, dawaj. Dawaj. Jeszcze dwa. Sam. Jeszcze jeden. Dawaj. Dawaj, dawaj. Sam. Jeszcze jeden. Sam. Okej, powoli.
No wiesz, to grubo, to szybko tam, za tym autem, wiesz, wczoraj to wiesz, na rękę, wiesz, my tam do baru, oni z wózkiem. No tak, no. Wiesz, o, opieka jest.
Słuchajcie, tak minęły 2 dni treningowe razem z Dawidem. Będziecie mogli, myślę, dużo obejrzeć, dużo się nauczyć. Także ja jestem mega wdzięczny za wspólny trening. I co, nie wiem, chciałbyś jakoś, Dawid, podsumować?
Ucz się, ucz, bo nauka to potęgi klucz. A jak się będziemy uczyli i będziemy mieli dużo kluczy, to będziemy dobrymi woźnymi. A tak szczerze, no to wszystko wymaga czasu i na pewno przyszłościowo będziecie mogli śledzić Mateusza rozwój w dobrym kierunku. Tylko cierpliwości, bo jest młody i wszystko przed nim.
Super, także ja lecę sobie zjeść i myślę, że to tyle w tym odcinku. Jeśli ktoś dotarł do końca, to bardzo mi miło, że oglądaliście. Oczywiście zapraszam do zostawienia dzwoneczka, subskrypcji, zostawienia komentarza i łapeczki w górę. A ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnych odcinków, które będą już niebawem. Yo!